Krásny dobrý deň vám prajem, milí televízni diváci.
Dzień dobry, drodzy widzowie.
Zase týždeň nám uplynul ako voda a stretávame sa opäť v našej krásnej novej relácii Dobré rady starej mamy na televízii TV8.
Minął nam tydzień, a my ponownie spotykamy się w naszym programie Dobre Rady naszej Babci na kanale ipol TV.
Chcem vám upozorniť na to, že sú tieto recepty opäť veľmi jednoduché, veľmi si ich ľahko zapamätáte a budete mať aj dúfam, ja s vami spoločne.
Chciałabym podkreślić, że dzisiejsze porady będą znów bardzo proste, bardzo łatwe do zapamiętania i mam nadzieję, że wszyscy będziemy mieli z nich korzyści. Dziś zajmiemy się następującymi zadaniami. Przygotujemy sobie mieszankę ziół działającą kojącą, przeznaczoną do kąpieli. Pokażemy sobie przygotowanie serka z sera pleśniowego. Doradzimy Wam prosty sposób, jak prawidłowo przechowywać suszone grzyby. Zaprezentuję Wam metodę spoinowania wody, a jeśli macie obolałe stawy, z pewnością zainteresuje Was przygotowanie specjalnej kaszki na bóle stawów.
Náš prvý recept je upokojujúci kúpeľ a potrebujeme na toto zmes, a to jedna kávová lyžička kopcov si dáme rumanček, harmanček pravý, potom si dáme levandulu.
Nasz pierwszy przepis przeznaczony jest do gorącej kąpieli. Do tego będziemy potrzebowali jedną łyżeczkę prawdziwego rumianku, następnie dodajemy lawendę.
Ďalšia ingrediencia je rozmarín, toto je materina dúška
Kolejnymi składnikami są rozmaryn, macierzanka piaskowa
a meta pieporná.
i mięta pieprzowa.
Môžete dávať aj suché, aj čerstvé bylinky, takže to je úplne jedno, všetko jedným dielom a zalejeme to vriacou vodou.
Można zastosować świeże, jak i suche zioła. Nie ma to znaczenia, każdego dodajemy po tyle samo i zalewamy wrzątkiem.
1 liter vriacej vody
Wlewamy 1 litr wrzątku
a necháme lúhovať
i zaparzamy przez 15, maksymalnie 20 minut.
15, maximálne 20 minút.
Ten oto napar odcedzamy, wlewamy do wanny,
Tento vyluhovaný koncentrát potom precedíme, nalejeme do vane, doplníme vodu, koľko potrebujeme do vane a kúpeme sa v ňom 10 až 15 minút na to, aby ste si zrelaxovali celé, celé vaše telo.
dopełniamy wannę wodą, tyle ile nam potrzeba i kąpiemy się 10-15 minut po to, by zrelaksować całe nasze ciało. Do przygotowania mieszanki działającej kojąco przeznaczonej do kąpieli będziemy potrzebowali tą samą ilość różnych ziół: rozmaryn, miętę, macierzankę piaskową, rumianek i lawendę.
Na prípravu zmesi s upokojujúcim účinkom do kúpeľa budeme potrebovať rovnaký diel byliniek, rozmarínu, mety, materinej dúšky, rumančeka a levandule. Mám tu pre vás výborný recept na nátierku z nivy.
Mam tu dla Was wspaniały przepis na serek z niwy.
Potrebujeme niva syr 100 gramov, nátierkové maslo 100 gramov a jedna kávová lyžička majolka alebo mlieko.
Potrzebujemy ser niwa 100 g, masło do smarowania 100 g i jedną łyżeczkę majonezu, ewentualnie mleka.
Nivu si rozotreme
Ser niwa rozcieramy.
Potom si to rozmiešame všetko
I następnie wszystko razem mieszamy.
dokopy. Pozor, túto natierku nesolíme, pretože niva syr je dostatočne slaný.
Uwaga! Do tego serka soli nie dodajemy, ponieważ ser niwa jest już wystarczająco słony.
Pridáme natierkové maslo.
Dodajemy masło do smarowania.
Zostane nám z toho taká krémová konzistencia.
Powstanie nam z tego kremowa konsystencja.
Pokiaľ by to bolo veľmi, veľmi husté, tak ešte sa pridá aj mliečko, ale tu nám stačí na dochutenie jedna kávová lyžička majonézy.
Jeśli byłoby to zbyt gęste, dodajemy mleka. Ja do smaku dodaję łyżeczkę majonezu.
Táto nátierka je veľmi zdravá a takto hotovú nátierku natreme na chlebíček a ozdobíme zeleninou, paradajky, redkou, paprika, čokoľvek, čo máme doma.
Ten oto serek jest bardzo zdrowy. I w ten sposób gotowy serek do posmarowania kanapek dekorujemy warzywami. Pomidorami, rzodkiewką, papryką, czymkolwiek co macie w domu. Do przygotowania serka z niwy użyliśmy 100 g serka niwa, 100 g masła do smarowania i jedną łyżeczkę majonezu albo mleka.
Na prípravu nátierky z nivy sme použili 100 g nivy, 100 g nátierkového masla a jednu lyžicu majonézy alebo mlieka.
Nasza kolejna porada jest również bardzo prosta.
Náš ďalší recept je opäť veľmi jednoduchý, a to, ako uskladniť sušené huby.
Dotyczy sposobu przechowywania suszonych grzybów.
Teraz je sezóna, každý ešte sušíte hríby a máte potom veľký problém počas zimy a hlavne na jar, že vám tieto hríby nevydržia.
Podczas zimy i szczególnie wiosną jest wielki problem, bo grzyby nie nadają się do użycia.
Môžu sa objaviť tam dokonca mole, červíky.
Mogą się nawet pojawić mole, a nawet robaki.
Aby ste tomuto zamedzili, veľmi jednoduchý recept.
Żeby temu zapobiec, mam dla Was na to prosty sposób.
Na spodok flašky si dáme bobkový list, dáme hríby sušené, opäť tam dáme bobkový list,
Na dno butelki umieszczamy liść laurowy, suszone grzyby, ponownie dajemy liść laurowy,
dosypeme hríby sušené.
dosypujemy suszone grzyby.
Podotýkam, musia byť skutočne suché, to znamená, majú šušťať ako papier.
Zwracam uwagę, grzyby muszą być suche, a więc mają szeleścić jak papier i dodajemy zmielony czarny pieprz.
A dáme mleté čierne korenie. Nešetrite s mletým čiernym korením.
Nie żałujemy ilości czarnego pieprzu.
Flašku dobre uzatvoríte,
Butelkę porządnie zamknijcie.
preto je najvýhodnejšia patentová alebo zaváracia zo Zatáčacím víčkom.
Do tego najlepiej nadaje się zamykana butelka.
A teraz dobre pretrepeme, aby to mleté čierne korenie prešlo všade.
Dobrze wymieszajmy, żeby pieprz wszędzie się przedostał. W ten sposób przechowujcie grzyby przez kilka lat, a ich jakość na tym nie ucierpi.
Takýmto spôsobom uskladnite huby aj na niekoľko rokov bez toho, aby sa vám poškodili na kvalite.
Grzyby suszone przechowujemy w ten sposób, że dodajemy do nich liść laurowy i czarny pieprz.
Sušené hríby uskladníme tak, že do nich pridáme bobkový list a čierne korenie. A teraz vám chcem ukázať novú ozdravnú metódu, ktorou si viete liečiť absolútne všetky ochorenia vášho organizmu.
Teraz chcę Wam pokazać nową leczniczą metodę, dzięki której można wyleczyć wszystkie choroby ciała. Jest to bardzo proste.
Je to veľmi jednoduché. Na ukážku potrebujem pohár s vodou a len moje dve ruky.
Aby Wam zademonstrować, będę potrzebowała szklankę wody i moje dwie ręce.
Naše telo sa skladá 70 až 80% z vody.
Nasze ciało składa się z 70 do 80% wody.
A nakoľko my potrebujeme tekutiny do organizmu prijímať pravidelne a naše telo je polarizované 180 stupňov na juh a všetky tekutiny, ktoré prijímame, sú polarizované molekulárne 180 stupňov na sever.
Ponieważ dla organizmu konieczne jest regularne przyjmowanie płynów, a nasze ciało jest spolaryzowane 180 stopni na południe, wszystkie płyny, które przyjmujemy, są spolaryzowane molekularnie 180 stopni na północ.
Práve tieto negatívne molekuly veľmi dobre využíva hmyz a mačky.
To właśnie te negatywne cząsteczki bardzo dobrze wykorzystują owady i koty.
A náš organizmus týmto trpí, pretože počas 7-ročného cyklu na obnovu buniek on potrebuje vynaložiť veľmi veľké množstvo na to, aby každú našu tekutinu, ktorú príjmeme do nášho organizmu, prepoloval na juh.
A nasz organizm cierpi. Ponieważ podczas cyklu siedmioletniego do obrony komórek potrzebuje on bardzo wielki wysiłek, aby jakąkolwiek wodę, którą przyjmuje do organizmu, spolaryzować na południe.
Preto organizmus veľmi rýchlo starne, vypadávajú vlasy, chytáme rôzne ochorenia a týmto spôsobom si práve toto všetko vieme zamedziť.
Dlatego organizm szybko się starzeje, włosy wypadają, łapiemy różne schorzenia. Jak temu zapobiec? Jest na to prosty sposób.
Veľmi jednoduchý spôsob. Akúkoľvek tekutinu, ktorú budete odteraz prijímať do organizmu, vrátane polievok, mlieka, vína, tvrdého alkoholu a všetky druhy tekutín, sladké, skrátka všetky tekutiny, budete spinovať.
Jakikolwiek płyn, jaki będziemy od tej pory przyjmowali do organizmu wraz z zupami, mlekiem, winem, mocnym alkoholem i z wszystkimi rodzajami płynów, będziemy spojnować.
Spinovanie je veľmi jednoduché.
Spojnowanie jest bardzo proste.
Palec na pravej ruke si zohneme do takého ako skoro pravého uhla.
Kciuk prawej ręki zginamy w prostokąt,
Dotýkame sa malička, tieto dva prsty si dáme na palec, ukazovák je vyrovnaný a práve táto priechodná trubica, alebo také, čo vytvárame pomocou rúk a roztvorené dlane spinujeme.
dotykając mały palec. Te dwa palce kładziemy na kciuk, palec wskazujący jest wyprostowany. A oto przejście, które stworzyliśmy za pomocą rąk i rozwartej dłoni.
Držíme to 30 sekúnd, to je celá absolútne potrebná doba na to, aby sme každú jednu tekutinu, ktorú príjmeme do organizmu, prepolovali na juh.
Następnie spojnujemy. Trzymamy przez 30 sekund. To potrzebny czas do tego, abyśmy każdy płyn, który przyjmie nasz organizm, spolaryzowali na południe. Od tej pory pijemy wszystkie płyny.
A už teraz konzumujeme, pijeme všetko, čo je tekuté.
Výborný recept na bolavé kĺby je nasledovný.
Następny przepis wspaniale nadaje się na bóle stawów.
Urobíme si kašičku kostihoja lekárskeho a ďumbiera.
Przygotujemy sobie kaszkę z żywokostu lekarskiego i imbiru.
Ďumbier je aj zázvor, to je to isté. Pridáme troška vody.
Dodamy trochę wody.
Rozmiešame si to na takú redšiu kašičku, pretože potom to dáme variť, aby sa tá voda ešte odparila.
Mieszamy, aż powstanie taka kaszka. Będziemy ją jeszcze gotować, żeby nam woda odparowała. Wszystko to zmieszamy i po ugotowaniu zostawiamy, by schłodziło się do temperatury ciała.
Všetko nám zmekne a po uvarení necháme vychladnúť na teplotu tela.
Następnie nakładamy na bawełnianą tkaninę, pieluchę, szmatkę, wszystko co jest bawełniane i przykładamy na bolące stawy.
Potom nanášame na bavlnenú nejakú handričku, plienku, utierku, hocičo, čo je bavlnené, a prikladáme na bolavé kĺby.
Do przygotowania kaszki nadającej się do smarowania bolących stawów potrzebujemy żywokost lekarski, suszony imbir i małą szklankę wody.
Poďme sa pozrieť na vaše listy a vyberieme tie najzaujímavejšie.
Przejrzyjmy listy od Was i wybierzmy te najciekawsze.
Pani Darinka z Pliešoviec nám poslala trik, ako pripraviť účinné domáce leštido na nábytok.
Pani Daria wysłała do nas poradę, jak przygotować skuteczny domowy nabłyszczacz do mebli.
2 deci olivového oleja zmiešame s 1 deci citrónovej šťavy alebo bieleho octu.
20 ml oliwy z oliwek wymieszamy z 10 ml soku z cytryny albo białym octem.
Hotový prípravok aplikujeme pomocou rozprašovača.
Gotowy preparat aplikujemy za pomocą spryskiwacza.
Ľubka z Modrovej nám poslala mail, v ktorom opisuje, ako si poradiť s pripálenou teflónovou panvicou.
Pani Ludmiła przesłała do nas mail, w którym nam opisała sposób, jak poradzić sobie z przypaloną patelnią. Po prostu zagotujcie na patelni wodę, dodajcie jedną łyżeczkę proszku do pieczenia, pozostawcie jego działaniu przez kilka minut,
Jednoducho necháte v panvici zovrieť vodu, pridáte jednu čajovú lyžičku prášku do pečiva, necháte pôsobiť niekoľko minút, približne 30, potom panvicu očistíte, opláchnete a vytriete.
następnie wyczyśćcie patelnię, opłukajcie i wytrzyjcie. Pani Maria wysłała do nas poradę, jak wyleczyć suchą i popękaną skórę na łokciach.
Pani Márii zo Svidníka zasielame 10 eur za radu, ako ošetriť suchú a popraskanú kožu na lakťoch. Domáci peeling si pripravíte z hrubozrnej soli, citrónovej šťavy a olivového oleja.
Domowy peeling przygotujemy sobie z gruboziarnistej soli, soku z cytryny i oliwy z oliwek.
Zo surovín pripravíte kašičku tak, aby sa soľ úplne nerozdrvila.
Z owych produktów przygotujemy kaszkę tak, aby sól nie była zgnieciona całkowicie, ponieważ dzięki niej najlepiej pozbędziecie się martwego naskórka na łokciach.
Pomocou nej totiž najlepšie odstraníte odumreté časti kože na lakťoch. Ďakujeme vám za vaše nápady, rady, triky a tešíme sa, že nám pošlete opäť na adresu Mediatek SRO, Dobré rady, PO Box 60.
Dziękujemy Wam za pomysły, porady i sztuczki. Wasze kolejne porady wysyłajcie na adres produkcja@ipoltv.pl.
Dnešné vydanie Dobrých rád práve skončilo.
Dzisiejsze wydanie rad już za nami.
Náš vyhradený čas sa nedal predĺžiť, preto vám ešte raz veľmi pekne ďakujem za pozornosť.
Na kolejne zapraszamy za tydzień. Dziękuję bardzo za uwagę.
Uvidíme sa o týždeň.
Do zobaczenia.
Dovidenia.